Pierwszą partię turnieju w Pradze rozpocząłem klasycznie, poszło z mojej strony D4. Tutaj przeciwniczka ranking 2006. I odpowiedziała E6, czyli elastycznie. No tutaj jeszcze nie wiadomo, czy jakieś F5 będzie grane, czy D5 będzie grane, czy skoczek F6 będzie grane, więc jeżeli ktoś w swoim repertuarze ma obronę francuską, czyli nie boi się zagrania E4, no to wtedy rzeczywiście to E6 jest takim złośliwym wyborem. Sam od czasu do czasu w ten sposób czarnymi grywam. No i tutaj miałem sporą zagwozdkę, no bo to pierwsza runda, kojarzenia były znane tam 10 minut przed partią, więc no totalnie nie wiedziałem, co przeciwniczka gra. No i tak sobie pomyślałem, kurde, dawaj, zagraj G3, goniec G2, skoczek F3, roszadka bez jakiegoś wydziwiania i dużo figur na desce i będzie gierka. No bo oczywiście też C4 mogłem tutaj zagrać. No ale tak sobie pomyślałem, kurczę, to G3 jest o tyle nieprzyjemne, że tam B5 można grać i ten goniec wchodzi na B7. No jak ktoś zna, no to rzeczywiście tam biały nic cudownego nie ma. No to tak stwierdziłem, dobra, no to nie będę wydziwiał, zagram klasycznie tak jak gram zawsze. No i dostałem tutaj goniec B4 szach. I co zabawne, ten rzadko spotykany wariant nawet kiedyś przygotowywałem dla siebie ze strony czarnego, nawet raz zagrałem na turnieju w Pardubicach. I wiedziałem, że tutaj goniec D2 jest taką najoptymalniejszą opcją i ja miałem wtedy przygotowane A5, no a przeciwniczka zagrała hetman E7. No i powiem wam, że tutaj miałem sporą zagwozdkę, ponieważ coś takiego rzeczywiście kojarzę, natomiast w trochę innej sytuacji. To znaczy w tego typu strukturach rzeczywiście to hetman E7 jest mi znane. No i dalej czarny ma taki typowy plan D6, E5. No i tam biały ma przewagę w przestrzeni, delikatny plusik. No i tam trzeba wyciskać, choć czarny ma swoją grę. No i tak tutaj sobie siedzę, myślę, myślę, jak tutaj zareagować. No różne opcje rozważałem, tam A3 rozważałem, skoczek C3 rozważałem, skoczek F3, G3, no ale tak sobie pomyślałem, no dobra, ale przecież tutaj nie ma tego skoczka na F6. No to jak nie ma tego skoczka na F6, no to jaka jest tutaj różnica? No nie ma kontroli nad centrum. No to stwierdziłem, dobra, nie ma kontroli nad centrum, no to grzech z czegoś takiego nie skorzystać. No więc wrzuciłem tutaj E4. Jedyne właściwie, czego się obawiałem, to że D5 pójdzie. No bo tutaj oczywiście wybijanki no to nie są zbyt sensowne, bo tutaj jest presja po linii E, plus też ten goniec się teraz otwiera, więc to mi się nie podobało, ale stwierdziłem, że zagram tutaj E5, no i nie może być źle. Po jakimś wybiciu odbijam gońcem.
Kontynuuję rozwój, dzięki pionkowi E5 mam dużą przewagę w przestrzeni, no ta pozycja musi być spoko. No i rzeczywiście jest spoko, natomiast przeciwniczka od ręki skoczek C6. No skoczek C6 nie wydawało mi się być jakieś groźne. Owszem, wisi pionek na D4, no ale to prosta sprawa, mogę tego pionka obronić. No a przeciwniczka od ręki skoczek F6. No i tutaj już wiedziałem, że coś jest na rzeczy. No się po prostu wpakowałem jej w jakieś przygotowanie. Ja nigdy wcześniej tej pozycji nie widziałem, a ona tutaj od ręki kolejne 10 posunięć odklepała. No i cóż, wiadomo, o co chodzi. Wisi tutaj pionek E4. No więc jest taki problem, który natychmiastowo trzeba rozwiązać. Mi się wydawało, że takie najbardziej naturalne, no to będzie zagrać goniec D3, rozwinąć gońca, zabezpieczyć pionka, jeszcze w dalszej perspektywie ten goniec będzie zerkał na skrzydło królewskie, więc jakieś E5 będę musiał wrzucać. No i rzeczywiście to goniec D3 zagrałem. Zastanawiałem się jeszcze nad A3, żeby tutaj sforsować tę wymianę i odbić skoczkiem, żeby właśnie bronić na E4, no ale to stwierdziłem, że nic tutaj specjalnego w takiej pozycji nie dostaję. Chociaż no, centrum zajęte, czarny owszem nie ma tutaj żadnych słabości, no ale biały na pewno ma jakiś delikatny plusik. Też zastanawiałem się nad E5, natomiast tutaj nie podobało mi się skoczek E4, że wpuszczam tego skoczka tak do centrum, no i pogoniec D3, że tutaj przeciwniczka mi hapsnie parę gońców i zagra D6. I powiem wam, że no tutaj już widzę pewien problem w moim myśleniu, to znaczy za bardzo przeceniam te gońce. No tutaj pozycja jest zamknięta, właściwie ta para gońców, no to nic specjalnego tutaj nie daje czarnemu, szczególnie, że jeszcze ten goniec z C8 jest nierozwinięty, no i właściwie nie do końca widać, co dalej z nim zrobić. No ja mógłbym sobie tutaj zrobić jakąś roszadkę po ewentualnym wybiciu, wybić, wrzucić skoczka na E4, no i pozycja jest naprawdę bardzo w porządku. Nie widać, żeby biały się miał jakoś natychmiastowo posypać, no ale wrzucę skoczka na E4, wrzucę A3, B4, rozwinę akcję na hetmańskim, na pewno pozycja czarnego jest znacznie gorsza. Także tutaj no już kolejna nauka na przyszłość. No dobra, ale poszło goniec D3. W partii goniec D2 przeciwniczka wybiła, ja odbiłem tutaj skoczkiem, no i przeciwniczka od ręki E5. No i tutaj po raz kolejny długo się zastanawiałem, no bo jakby problem jest realny. To znaczy zostały wymienione czarnopolowe gońce, no i teraz przeciwniczka chce ustawić strukturę po czarnych polach, przez co jej goniec będzie działał całkiem aktywnie. No a ten mój goniec D3, no to bardzo zaklajstrowany.
I tutaj, no powiem wam szczerze, że podjąłem taką decyzję, której do tej pory nie rozumiem. Ponieważ no, są dwie opcje. Albo zagrać D5, zająć przestrzeń, albo wybić na E5. No i pierwsze liczyłem bicie na E5. Skoczek bije E5, skoczek bije E5, hetman bije E5 i roszada. Oczywiście tutaj wisi pionek na B2, ale szczerze mówiąc nawet nie liczyłem tego wariantu dalej po E5, no bo tutaj zbić tego pionka z oczywistych powodów nie można, no bo wchodzi wieża E1 i wiadomo. Natomiast no, skoczek też nie bardzo ma się gdzie cofać, no musi się cofnąć na G8. I tutaj skończyłem moje liczenie wariantów i oceniłem, że ta pozycja musi być wygrana, no bo jednak wszystkie absolutnie figury nierozwinięte, tylko ten hetman tutaj wkroczył do akcji, no i tak stwierdziłem, że jakieś wieża E1 w dalszej perspektywie, skoczek E4, F4, no i że tutaj czarny po prostu nie ma się gdzie ruszać. No i rzeczywiście ta pozycja jest po prostu świetna. Choć nie widać, żeby biały miał mata wstawić natychmiastowo, no ale po prostu czarny jest w klopie z rozwojem. Natomiast później stwierdziłem, że no dobra, nie weźmie tego pionka na B2, zagra D6. No i teraz jak jakieś hetman C2 roszada, no to kurczę, tak nic nie ma tutaj specjalnego. No bo wrzucę wieżę na E1, no i plan F4. No ale plan F4 taki niezbyt, no bo pójdzie szach na C5, skoczek G4 i zaraz z tymi czarnymi polami problemy. Mało tego, czarny może sobie wrzucić tam A5, skoczek D7, skoczek C5. No nie mam tutaj jak ruszyć do akcji. Mam wszystkie figury wyprowadzone, no ale po prostu nie ma tutaj nic specjalnego. Natomiast z perspektywy czasu tak stwierdzam, że tutaj na to trzeba było pójść. W sensie pozycja jest w równowadze, nie mam tutaj nic specjalnego, no i po prostu gramy dalej. Ale mam zdrową pozę, wszystkie figury wyprowadzone, nie ma się czego przyczepić. Natomiast ja w partii sobie stwierdziłem, dobra, no to skoro tam nic konkretnego nie widzę, no to trzeba po prostu wrzucić D5, no i dalej próbować dojść do B4, do C5, no i tam z dalszą akcją na skrzydle hetmańskim. Tylko problem jest taki, że to się po prostu nie zgadza w tempach. No dobra, więc poszło D5, wisi skoczek. No i teraz co czarny z tym skoczkiem może zrobić? No są dwie opcje. Albo skoczek B8 z planem A5, skoczek A6, skoczek C5, albo skoczek B4 właśnie z tym samym planem, że tam A5 i ten skoczek finalnie ląduje na C5. No i ładnie współpracuje z kolegą z F6, atakując na E4. Powiem wam, że mam jakiś problem z tymi strukturami. To znaczy już któraś partia, gdzie tak Mam zamysł, ale jakoś tak nie czuję tych struktur. Czarnymi to mi się przyjemnie to gra, a białymi jakoś, nie wiem, będę musiał zdecydowanie na tym przysiąść. No dobra, więc co się tutaj dzieje? Po skoczek B8 zaplanowałem sobie złośliwe C5. Chodzi mi tutaj o to, że po hetman bije C5 jest wieża C1. No i teraz wisi na C7, no i wisi oczywiście hetman, plus też wisi na E5. Hetman D6 nic nie daje, bo zrobię sobie roszadę, później skoczek C4. No i widać, że pozycja czarnego tragiczna. Jeżeli natomiast jakieś hetman B6, no to od razu bije na E5. No, wszystkie figury w grze, no to wygląda idealnie. Także to mi się <laughs> bardzo podobało. Natomiast przeciwniczka właśnie zdecydowała się na lepszy skoczek B4, po czym ja zaplanowałem to, co poszło w partii, czyli goniec B1, A5, roszadka, roszadka i teraz A3 z planem goniec C2, no i właśnie się nastawiam do zagrania B4. I to był mój plan, który widziałem z daleka. No tylko, że to nie jest dobry plan. No dobra, więc co się tutaj zadziało? Jeżeli weszłoby skoczek C5, no to perfekto. Wjeżdżam tutaj B4, otwiera się linia A, zaraz wrzucam B5, no bo tutaj wisi na E5, zdobywam pionka, wszystko idealnie. No ale w partii przeciwniczka zagrała D6. No i ja z daleka stwierdziłem, że to i tak jest dla mnie dobrze, no bo wrzucam przecież to B4, co z daleka planowałem. Wybijanie na B4 oczywiście tutaj absolutnie nic nie daje, bo jest związanie po linii A i piona B4 zdobyć nie można. No i właśnie te kilka ruchów wcześniej, jak w głowie widziałem tę pozycję, no to mi się wydawało, że to zdecydowanie sukces białego, że to po prostu wyszło super. No tylko zaczęły się problemy. Przeciwniczka zaczęła od goniec G4. No i teraz tak w sumie niby nic. No tutaj tego związania się oczywiście nie obawiam, no punkt F3 mam zabezpieczony. No ale teraz już pionek na B4 podwisa. No to ja zagrałem sobie wieża B1, pionek zabezpieczony, no i w dalszej perspektywie chcę grać C5. I tutaj jest coś, czego ja z daleka niestety nie widziałem, mianowicie C6. Ja zagrałem hetman E2 i przeciwniczka wybiła, wybiła i C5. I nagle się okazuje, że ja po prostu no nie mam co zrobić, no to skrzydło hetmańskie całkowicie zaklajstrowane, no po prostu nic a nic tutaj nie jestem w stanie wyczarować. I w tym momencie ja już zdałem sobie sprawę, że to AB, AB, C5 jest problemem, no ale po prostu nie było już sposobu, żeby temu zapobiec. I co najlepsze, przeciwniczka do tego momentu grała od ręki, także <laughs> tutaj zdecydowanie lepiej w tej pozycji była przygotowana. No więc poszło to C5, ja już tak z braku laku wybiłem, no i zagrałem wieża B2, żeby mi się tutaj przeciwniczka nie wpakowała na drugą linię. No i tutaj już wiedziałem, że pozycja jest bardzo niedobra. Zagrałem wieża FB1, tak żeby zwiększyć tę presję na punkt B7. No tylko, że z tego nic nie ma prawa wyniknąć, bo nawet jeżeli pozbędę się tego skoczka z C5, to tak nawiasem mówiąc nie jest proste, no to przeciwniczka po prostu wrzuca drugiego skoczka na D7 i ten drugi skoczek wskakuje na C5, no i dalej punkt B7 jest perfekcyjnie zabezpieczony. W partii wieża FA8, ja zagrałem H3, no żeby pozbyć się tego związania, plus też żeby zrobić furtkę dla króla. Przeciwniczka wybiła, no i wjechała mi tutaj na dwójkę. I tutaj zaproponowała mi remis tutaj albo tam w kolejnym ruchu. No i ja wiedziałem, że to nie jest dobra pozycja i że ten remis powinienem wziąć, ale tak mówię, kurczę, no 400 oczek różnicy, trochę szkoda taki remis przyjmować. Mówię, dobra, spróbujemy, zobaczymy, co z tego będzie. Nie takie pozycje się wygrywało. No i tutaj wrzuciłem skoczek D2. Jaki jest zamysł skoczka D2? Wymyśliłem sobie, że przerzucę na F1 na E3 i wtedy będę zainteresowany wpadnięciem na F5, więc przeciwniczka zagra G6, żeby zabezpieczyć ten punkt F5, no i może mi się uda gdzieś tam przez F4 po tych słabych czarnych polach coś poatakować. No ale przeciwniczka tutaj roztropnie skoczek FD7, no i ma po prostu kamienną pozycję nie do przebicia całkowicie. Prawdę powiedziawszy, z obiektywnego punktu widzenia to czarny tutaj gra na wygraną, no ale wiadomo, ta różnica rankingowa i to trochę zmienia w podejściu <laughs> zawodników do pozycji. No więc skoczek E3, rzeczywiście to zrealizowałem. No i teraz G3, czyli chcę zagrać król G2 i na przykład H4, H5, bądź też w ogóle F4. Aczkolwiek to F4 jest bardzo ryzykowne w tym momencie, ponieważ po wybiciu mój król będzie bardzo goły. No i tutaj druga linia oraz pierwsza linia będą słabe, no więc to wygląda podejrzanie. No a przeciwniczka tutaj od razu zagrała H5, no i mi blokuje wszelkie tego typu pomysły. No to ja tak z braku laku król G2, hetman G5, wrzuciłem to H4. No i tutaj po prostu nie mam planu gry, tak na dobrą sprawę.
w tej pozycji, no bo tak jak powiedziałem, to F4 no nie jest za dobre. Ale tak stwierdziłem, jeszcze światełko w tunelu, ostatnie zagram G4 w którymś momencie, będzie super. Że tutaj coś rozkręcę, jakąś akcję na królewskim, ze względu na to, że figury czarnego na całkowicie drugim skrzydle. No ale póki co nie ma jak tego wrzucać, no to stwierdziłem, dobra, zagram skoczek D1, wrzucę tego skoczka na C3, chociaż pozbędę się tej aktywnej wieży. Nastąpiło wybicie, druga wieża wjechała, no i niestety teraz na C3 wejść nie mogę. No to zagrałem hetman D2, żeby tutaj ewentualnie skoczka na C3 wrzucać, a też się tam czaiłem na króla. I tutaj tak stwierdziłem, że hetman A5 jest dla mnie grubym problemem. No i tak sobie pomyślałem, dobra, no to w najgorszym wypadku po prostu wybiję, zagram skoczek C3, zaproponuję remis, najpewniej się zgodzi, no a jak nie, no to będę bronił dużo gorszej końcówki, no i trudno. Tak jeszcze przez moment sobie myślałem, że hetman G5 będzie potężne, żeby tam wjechać na E7, no ale tutaj hetman E1 jest teraz problemem i po prostu <laughs> pozycja białego jest przegrana, no bo tutaj wisi przede wszystkim na E4, no i tak prawdę powiedziawszy, no to figury białego w ogóle nie współpracują, no po prostu jeden wielki dramat. Także no niestety tego hetman G5 aktywnego zagrać nie mogłem. W partii król G7, ja zagrałem wieża B5, żeby tego hetman A5 nie było. Hetman A8, skoczek E3, hetman E8. No tu przeciwniczka stoi w miejscu, choć tak na dobrą sprawę mogłaby tutaj cisnąć na wygraną. Ale stwierdziła, że nie będzie ryzykować. No i wieża A5, no to ja nie chcę wymieniać, wycofałem się na B2, hetman A8. No i tak stwierdziłem, dobra, no mam gorszą pozycję, mogę tutaj po prostu stać w miejscu i remis. No ale tak mówię, dobra, ryzyk fizyk, zobaczymy, co z tego będzie. G4 wrzuciłem, co jest oczywiście ostateczną głupotą. Dlaczego jest to głupotą? Bo właściwie ja się tutaj osłabiam na skrzydle królewskim, a konkretnie to nic specjalnego tutaj w zamian nie dostaję. No jedynie gdyby tutaj przeciwniczka jakoś naprawdę głupio pograła, żeby mnie tutaj wpuściła na H6, no to wtedy rzeczywiście są możliwości, żeby to grać na wygraną, tylko problem jest taki, że tutaj hetman H8 wszystko zabezpiecza. No i mało tego, z tym pionkiem H4 mam problemy. Musiałbym zagrać król G3, wtedy wjeżdża wieża na A3, no musiałbym zagrać F3, no i po prostu z pionem C4 są kłopoty. No także straszną głupotę tutaj zrobiłem, no ale cóż.
W partii wieża A1 jednak przeciwniczka nie podjęła tego wyzwania. No to ja tutaj zagrałem na wymianę, bo jeszcze tak sobie myślałem, że może tutaj wejdzie hetmanem na A1, licząc, że wykorzysta jakoś to związanie, no bo wisi skoczek na E4. No i tutaj tak byłem chytry, bo się czaiłem na G bije H5. Tutaj skoczek E4 no nie jest jakieś dobre, bo ja sobie wybiję, wrzucę H5 i mój hetman tutaj szybko za chwilę wkroczy do ataku. No i tutaj jeszcze jakieś matematyczne szanse na wygrywanie widziałem, no ale przeciwniczka na spokojnie, hetman D8. Ja zagrałem GH, hetman H4, no i tutaj wiedziałem, że jedyne co, to mogę to zremisować albo przegrać. No to po H bije G6 tutaj zaproponowałem remis, no i przeciwniczka w ogóle bez chwili zastanowienia się zgodziła. Także ten ranking robi swoje. Jakbym tutaj miał 1800 elo, to by mnie po prostu ograła i tyle. Więc tak, ewidentnie nie jest to dobry początek turnieju, no ale cóż, takie przypadki się zdarzają. Tak jak ja od czasu do czasu dobrze trafię z pozycją z jakimś arcymistrzem 2500, 2600 i wtedy walczę jak równy z równym, no tak tutaj przeciwniczce siadło przygotowanie, dostałem pozycję z gatunku tych, których nie lubię, no i niestety poszło to nie za dobrze, ale cóż, błędy się zdarzają, trzeba się z tym liczyć. No i jakie wnioski z tej partii? Przede wszystkim pierwszy wniosek jest taki, że muszę dokładniej oceniać pozycję, bo w tym debiutowym momencie, tam na początku partii, zdecydowanie przeceniłem tę parę gońców. Tutaj mówię o tym wariancie, bo tutaj pozycja białego bardzo zdrowa, nie ma się do czego przyczepić, wszystko w jak najlepszym porządku, a jakoś tej pary gońców mi brakowało, nie wiadomo po co, z uwagi na to, że ta pozycja zamknięta. Druga sprawa, że muszę coś przemyśleć z repertuarem właśnie na jakieś te pierwsze rundy, ogólnie na niżej notowanych szachistów. No bo tutaj wpadłem po prostu i szczerze mówiąc to ona nawet przez całą partię nie miała miejsca, żeby gdzieś popełnić błąd. No bo tak de facto jak jej się ta teoria skończyła po tych 16 ruchach, no to tam już była pozycja taka, że absolutnie po prostu no nie było opcji, żeby się w jakikolwiek sposób pomylić. No pozycja czarnego jest tak solidna, że no nic a nic się tutaj nie dało zrobić. Także się wpakowałem bez sensu, no ale to wiecie, to jest zawsze taki dylemat w tego typu partiach, bo tak jak na początku sobie myślałem, żeby tam jakieś G3, goniec G2 wrzucić, ale zawsze jak zagram takie plewy, żeby właśnie ominąć teorię, żeby się w jakąś teorię nie wpakować i w tym zremisuję, no to później sobie myślę, a ty kurde głupi, czemu żeś nie zagrał po prostu klasycznie, normalnie na przewagę. No tak zawsze ta trawa jest zieleńsza po tej drugiej stronie płotu. Także cóż, nie jest cudownie, ale walczymy dalej. No, 8 partii zostało w tym turnieju, 9 w kolejnym, także jeszcze może być cudownie. Tak powiedziałem te słowa, że jeszcze może być cudownie i tak by naszło, że może nie być cudownie, bo w turnieju gra gość bez rankingu ELO i akurat było nieparzyście, więc w pierwszej rundzie pauzował, a za pauzę dostaje się jeden punkt. I tak sobie pomyślałem, że jak będzie nieparzyście, no to ja po prostu go dostanę w drugiej rundzie, a jakbym dostał gościa bez rankingu ELO, to już wtedy absolutnie nie ma szans na normę, nawet jakbym wszystkie partie powygrywał. I tak mnie zmroziło, mówię, podwójna przegrana, jak tego gościa dostanę, ale całe szczęście dostałem innego gościa, także szanse są, no tylko trzeba wygrywać. Także cóż, zachęcam do odwiedzenia strony szachowo.pl, tam sprzęt szachowy, deski, figury, książki i tak dalej, zegary szachowe, także z moim kodem macie 10% zniżki. No i cóż, jeżeli podobało Ci się to nagranie, to zostaw komentarz czerwie czerwika i widzimy się w jutrzejszym podsumowaniu. Jutro dwie partie jednego dnia, także będzie dużo grania.